Ściemniacz R D P zero jeden umożliwia płynną zmianę natężenia oświetlenia z poziomu nadajników systemu exta free. Jeżeli w systemie dodatkowo zostanie podłączony kontroler E F C zero dwa, te same operacje można wykonać z poziomu aplikacji na urządzeniu mobilnym. Ściemniacz współpracuje także z wybranymi czujnikami systemu, jak na przykład czujnik ruchu R C R zero jeden. Za pomocą R D P zero jeden można sterować żarówkami żarowymi oraz halogenowymi, które zasilane są napięciem dwieście trzydzieści woltów oraz żarówkami zasilanymi przez transformator elektroniczny. Maksymalne obciążenie nie może przekraczać dwieście pięćdziesiąt watów. Nie zaleca się stosowania ściemniacza R D P zero jeden do współpracy z żarówkami L E D. Ściemniacz, jak wszystkie elementy systemu, pracuje na częstotliwości radiowej osiemset sześćdziesiąt osiem megaherców. Dioda status sygnalizuje transmisję, a przycisk prog umożliwia sparowanie z wybranym nadajnikiem systemu. Ściemniacz R D P zero jeden przystosowany jest do montażu w puszkach instalacyjnych F I sześćdziesiąt. Najlepiej do tego celu stosować tak zwane puszki pogłębiane. Cztery zaciski śrubowe umożliwiają dołączenie przewodów o przekroju do dwa i pół milimetra kwadratowych. Podczas instalacji przewody zasilające L i N podłącza się do zacisków L i N odbiornika. Do dwóch pozostałych zacisków należy podłączyć obciążenie. Tak podłączony ściemniacz można umieścić w puszce instalacyjnej i załączyć napięcie zasilające. Prawidłowo wykonana instalacja to pierwszy krok do uruchomienia ściemniacza R D P zero jeden. Kolejnym krokiem jest poprawne sparowanie z nim wybranych nadajników systemu. Można tego dokonać na cztery różne sposoby, co determinuje działanie ściemniacza. Jeżeli nadajnik pracuje w trybie jednoprzyciskowym, to do sterowania wykorzystuje się tylko jeden przycisk nadajnika. Krótkie naciskanie zaprogramowanego przycisku powoduje działanie ściemniacza w sekwencji włącz-wyłącz do ostatnio ustawionego poziomu. Dłuższe przytrzymanie przycisku powoduje naprzemienne rozjaśnianie-ściemnianie oświetlenia.
W trybie dwuprzyciskowym do sterowania wykorzystuje się dwa przyciski nadajnika. Krótkie naciskanie przycisku jeden powoduje włączenie ściemniacza, a krótkie naciskanie przycisku dwa wyłączenie ściemniacza. Dłuższe przytrzymanie przycisku jeden powoduje rozjaśnianie oświetlenia, a dłuższe przytrzymanie przycisku dwa ściemnianie do wartości minimalnej. Tryb komfortowy dostępny jest dla nadajników, które posiadają minimum cztery przyciski. Naciśnięcie przycisku jeden powoduje włączenie ściemniacza do maksymalnego poziomu świecenia, a naciśnięcie przycisku dwa wyłączenie ściemniacza. Za pomocą przycisków trzy i cztery poprzez krótkie naciskanie można włączyć ściemniacz do ostatnio ustawionego poziomu i wyłączyć go. Dłuższe przytrzymanie przycisków powoduje rozjaśnianie lub ściemnianie oświetlenia. Poziom jest pamiętany w ściemniaczu. W trybie czasowym do sterowania wykorzystuje się tylko jeden przycisk nadajnika. Po jego naciśnięciu ściemniacz zostaje włączony na ustawiony czas, po czym następuje automatyczne wyłączenie z funkcją łagodnego wygaszania. Naciśnięcie przycisku podczas odliczania czasu powoduje wcześniejsze wyłączenie oświetlenia. Fabryczny czas ustawiony przez producenta to piętnaście sekund. Czas załączenia można swobodnie programować w zakresie od jednej sekundy do osiemnastu godzin. Nacisnąć przycisk prog na odbiorniku. Nacisnąć przycisk, który chcemy wpisać do ściemniacza, gdy dioda status zamruga, puścić ten przycisk. Nacisnąć przycisk prog na odbiorniku. Nacisnąć przycisk, którym chcemy włączać ściemniacz. Gdy dioda status zamruga, nacisnąć przycisk, którym chcemy wyłączać ściemniacz. Nacisnąć przycisk numer jeden pilota. Nacisnąć przycisk prog na odbiorniku. Puścić przycisk numer jeden, gdy dioda status zamruga, jeszcze raz nacisnąć ten przycisk. Pierwszym krokiem jest przypisanie wybranego przycisku do odbiornika w trybie czasowym. Należy wejść w procedurę programowania, nacisnąć wybrany przycisk pilota, gdy dioda status zamruga, jeszcze raz nacisnąć ten przycisk. Krokiem drugim jest programowanie czasu. W tym celu należy wejść w procedurę programowania i odczekać, aż dioda status zamruga. Ponownie należy nacisnąć przycisk prog. Odmierzanie czasu sygnalizowane jest mruganiem diody status. W celu potwierdzenia zaprogramowanego czasu należy nacisnąć powtórnie przycisk prog.
Do jednego ściemniacza R D P zero jeden można wpisać maksymalnie trzydzieści dwa różne nadajniki bezprzewodowego systemu sterowania exta free. W naszym przypadku sterowanie prowadzone jest z nadajnika R N K zero dwa w trybie jednoprzyciskowym, z pilota ośmioprzyciskowego P dwieście pięćdziesiąt sześć łamane przez osiem w trybie dwuprzyciskowym oraz pilota czteroprzyciskowego P dwieście pięćdziesiąt siedem łamane przez cztery w tak zwanym trybie komfortowym. W celu wykasowania wszystkich nadajników wpisanych do pamięci ściemniacza R D P zero jeden należy nacisnąć przycisk Prog przez około pięć sekund, aż do momentu zamrugania diody status. Czas zaprogramowany w ściemniaczu nie ulega skasowaniu.